Kategoria instrumenty muzyczne. Będziemy zapamiętywać je po kolei. Pamiętaj, instrumenty muzyczne. Wybieramy pierwszy.
Gitara.
Dobrze. Gitara, długopis. Tu. Pierwszy instrument. Gitara. Tak? Teraz ja wybieram. <clears throat> Talerz. Rysujemy talerz, tak? Teraz twoja kolej.
Bęben.
Bęben. Uwaga. Uwaga.
Bęben.
Zakrywam i powiedz mi, jakie były instrumenty muzyczne.
Gitara.
Dobrze.
Bęben. Bęben.
Źle.
Talerz.
I bęben. Popatrz. Gitara, talerz i bęben. Teraz moja kolej. Uwaga, to ja wezmę tamburyn. Rysujemy tamburyn. I co jest? Gitara.
B, talerz.
To patrz tu. Gitara.
Bem. Talerz. Bęben. Tamburyn.
Proszę powiedzieć mi, co było po kolei.
B, ta, gitara.
No.
Bem. Bem, tamburyn. Bęben.
Ach.
Talerz.
Talerz, bęben, tamburyn. Twój ruch. Ale przyklejasz.
Gitara, talerz, bęben, tamburyn.
No przyklej coś.
Trąbka.
No to...
Bęben.
Pamiętasz instrumenty?
Gitara, talerz, bęben, tamburyn, trąbka.
Co było pierwsze?
Gitara, bęben, talerz, bęben, tamburyn i trąbka i
Trąbka. Dobrze, to teraz mój ruch. Uwaga. Skrzypce. Rysujemy
a potem, a potem
skrzypce. Uwaga. Pamiętamy, gitara, talerz.
B, bęben, tamburyn, trąbka, skrzypce.
Co było pierwsze?
Gitara, bęben, talerz, bęben, skrzypce, trąbka,
Mm. No, to by się pomieszało.
tamburyn, trąbka i tamburyn.
I skrzypce. Dobra. Ściągnij je, odczepię. Czy ty pamiętasz? Odczep je, odczepiaj je. Czy ty pamiętasz, o jakim wczoraj trudnym wyrazie rozmawialiśmy? No wrzucamy. Czy ty pamiętasz wczorajszy trudny wyraz? Pamiętasz czy nie pamiętasz?
To było,
Emanuel, pamiętasz czy nie pamiętasz?
pamiętam,
To co to było?
Pineska.
Nie, nie pineska, to się inaczej nazywało. To był taki przedmiot.
Pineska.
Pen... Se...
Ta.
No właśnie. I do czego on służył?
Do wyciskania włosów.
Wyciskania włosów! Nie do wyciskania włosów. Nim można depilować brwi.
Ała, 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 ała.
Co się jeszcze robi pensetą?
Tu się igłę kaktusa.
O, igły z kaktusa można też wyciągnąć. Co jeszcze?
Nie.
Jak to nie? Ja ci wczoraj pokazywałam. Wyciągnij ten malutki papierek. Emek. Da się?
Nie.
No to spróbuj pensetą. Popatrz.
I co? Dało się?
Tak.
To do czego służy pęseta?
Do widzenia.
Małych i drobnych rzeczy też, nie tylko do włosów. A dzisiaj poznamy nowy wyraz.
Wózek walizki.
Inwalidzki, nie walidzki. Wózek inwalidzki. Ale to jest sam wózek?
Nie. Dziecko nie, nie spał. Ja jestem nie spał.
Ty nie jesteś pełnosprawny, nie, nie, niesprawny. Dobrze, czyli co ten znaczek oznacza?
Że jedzie sam wózek.
Nie, że jedzie sam wózek, oznacza osobę niepełnosprawną. Emanuel, rysujemy wózek i jedzie na niej osoba niepełnosprawna. Kto to jest osoba niepełnosprawna? Czy ty wiesz?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Emek.
Ja się gram się bawię.
Na żadnym werblu tam nic nie ma. Osoba niepełnosprawna to taka, która może nie potrafić chodzić, która nie słyszy.
Nie.
Emek, popatrz, ucho rysuje, nie słyszy, nie,
Nie, nie. Widzi.
nie widzi, może nie chodzić, tylko siedzi na wózku inwalidzkim.
Nie, nie, nie. Nie.
Czy ty znasz jakąś osobę niepełnosprawną?
Nie.
Pytam, czy znasz osobę niepełnosprawną. Ja znam.
Ja to bajkę
Pytam, kto jest niepełnosprawny.
zamiast sali to
Powiedziałam, kto jest niepełnosprawny.
jak powiem to, to, to.
Nie będziesz mnie szantażował, jak powiesz. Ja się pytam, kto to jest osoba niepełnosprawna.
Nie wiem.
Czy znasz taką?
Mamo, nie mam takiej.
A ja znam, ty jesteś niepełnosprawny.
Mamo, jak powiem.
Nie będziemy rozmawiać na ten temat. Dobrze. Na jutro masz do zapamiętania wyraz. Osoba niepełnosprawna.
Dobra.
Weź to chyba wyłączę na chwilę.